Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Witam Was w siódmym odcinku mojego podcastu. Odcinek ten miał ukazać się w zeszłym tygodniu, ale niestety zapomniałem o tym, że jest święto i że nie będę miał możliwości nagrywania. W czwartki zazwyczaj to robię i ten czwartek mieliśmy święto. Mamy więc ten siódmy odcinek i będzie bardzo, można powiedzieć, związany trochę z tym minionym świętem. Będzie bardzo transcendentny. To słowo będzie kluczowe w tym odcinku. Chciałbym Wam wszystkim podziękować za komentarze pod, pod poprzednim odcinkiem. Tam między innymi właśnie pojawił się temat transcendentny, ale to za chwilkę. Były także komentarze na moim Twitterze. Olek yy, zwrócił uwagę, że procesory w PlayStation trzy i Xboxie trzysta sześćdziesiąt yy, nie są identyczne. To jest, to, to jest racja, nie są identyczne. Ja jednak znalazłem, szukając informacji na temat tych procesorów, termin P P E, czyli Power Processing Element. I to jest coś, co na pewno łączy te procesory. Jest to, jak sama nazwa wskazuje, element przetwarzania mocy, tak się to nazywa, Power Processing Element. I jest to coś, co zostało wymyślone przez I B M właśnie na potrzeby procesorów zarówno w X-, PlayStation trzy, jak i Xboxie trzysta sześćdziesiąt. I to ten Power Processing Element łączy oba te, oba te procesory i to jest kluczowa dla nich sprawa, jakby to powiedzieć z mojego amatorskiego wyobrażenia o tym, jak działa procesor. Dodają mu dodatkowe, dodatkową moc, dodatkowe możliwości. Te elementy w Xboxie trzysta sześćdziesiąt zostały po prostu zmodyfikowane. Są to zmodyfikowane wersje tego P P E, które, które zaprojektował I B M. Czyli ten Power Processing Element to jest termin, który łączy oba te, te rozwiązania i ja wklejam Wam tam w, poniżej, jak zawsze, w, w opisie do tego, Do tego podcastu wklejam wam linka do, do Wikipedii, gdzie to jest fajnie opisane. I tam odsyłam. A znawców <laughs> procesorów i tego, jak one działają, szczególnie procesory PowerPC takie jak Cell, zapraszam do, do komentowania i wypowiadania się na ten temat. Ja próbuję to ogarnąć tak na poziomie ogólnym, żeby była jasność, że, że mamy tu o, do czynienia ze zbliżoną, ze zbliżoną architekturą. Dobra, teraz wróćmy do tego głównego tematu, czyli transcendencji. Co to jest w ogóle transcendencja? To jest filozoficzny termin, który określa jakieś doświadczenie, które wymyka się zwykłemu śmiertelnikowi, wykracza poza jego możliwości, wykracza za, poza możliwości poznania tego za pomocą podstawowych pięciu zmysłów, jakie mamy. I to jest coś, co określamy transcendencją. Dlaczego o tym mówię? Bo, bo pod, w komentarzu pod y, ostatnim odcinkiem, gdy opowiadałem o tym, jak próbuję zrozumieć Japonię, pojawił się komentarz od Jakuba, w którym zwrócił on uwagę, mi uwagę na to, żeby, że jeżeli chcę do końca zrozumieć Japonię, to powinienem zainteresować się buddyzmem Zen. I to dało mi troszkę do, do myślenia, ponieważ jestem, jak łatwo się domyśleć, Polakiem wychowanym w, katoli- w katolicyzmie i jestem praktykującym człowiekiem. I to tak dosyć mocno. Ta transcendencja, ta, ta rzeczywistość wymykająca się naszym pięciu zmysłom, gdzieś tam przeze mnie jest zauważana i to codziennie, można tak powiedzieć. I tutaj mam niezły zgrzyt zębów, zgrzyt polegający na tym, że muszę dotknąć buddyzmu i, i żeby zrozumieć tych Japończyków, a bardzo chciałbym ich zrozumieć. Odpisałem tam jednak Jakubowi, że jakiś czas temu znalazłem pewien łącznik. Łącznikiem tym jest Thomas Merton, rzymskokatolicki trapista, który miał podobny problem, też chciał zrozumieć tą kulturę ze wschodu, azjatycką, i wydał, wydał kilka książek na ten temat, między innymi książkę pod tytułem Mistrzowie, Mistycy i Mistrzowie Zen. I, i to jest, yy, to jest książka przeznaczona do wszystkich, którzy podejrzliwie traktują yy, wschodnie tradycje mistyczne. I myślę, że, że to właśnie jestem ja. Chcę tę książkę przeczytać. Jak, jak ją przeczytam, to się z wami podzielę, co, co udało mi się tam znaleźć i czy przybliżyło mnie to do, do zrozumienia tej jakże innej od naszej mm, kultury mm, Japonii. Myślę, że podobny problem mają Japończycy w od-, odwrotną stronę, tylko oni mają dużo więcej materiałów, ale wydaje mi się, że jeżeli Japończycy na przykład lądują sobie w Krakowie i chodzą po mieście i widzą ludzi na nabożeństwach naszych katolickich. Czasem na przykład widzą ocierające się właśnie o dużą transcendencję, dużą, dużą mistyczność, nie wiem, wystawienia Najświętszego Sakramentu w kościołach na przykład. To tak, także sobie zadają pytanie, o co tu, o co tu chodzi i to jest takie, takie moje rozmyślanie na temat transcendencji. Przy okazji polecam tutaj polecajka muzyczna. Był sobie taki polski zespół Quidam, który nagrał utwór pod tytułem Sanktuarium. Tam jest taki tekst bardzo fajnie opisujący właśnie taki, takie nasze prywatne sanktuarium. Polecam ten, ten kawałek, podlinkuję go oczywiście w, w opisie tego, tego materiału. No to jeszcze nie koniec takich rzeczy wykraczających poza nasze podstawowe, podstawową wiedzę o świecie, poza naszą wiedzę zaczerpniętą z, z pięciu naszych zmysłów. Na Twitterze opublikowałem taki fajny tekst na temat znaczenia snu w naszym życiu i to jest tekst, ja go tam kierowałem do wszystkich tych, którzy, do wszystkich tych, którzy uważają, że mogą sobie grać w gry <laughs> całą noc i się tym nie przejmować. Okazuje się, że badacze z Bostonu odkryli, że podczas snu płyny mózgowe oraz rdzeniowe, nazywane płynami mózgowymi, mózgowo-rdzeniowymi, oczyszczają niczym fale nasz mózg z toksyn i tak zwanych metabolicznych śmieci. Czyli można powiedzieć, że trochę jak w programowaniu, że nasz mózg ma taki garbage collector, jak w Javie, czy w podobne rozwiązania oczyszczające pamięć, pamięć, w której piszemy nasze programy z takich właśnie śmieci. I co ciekawe, badanie było przeprowadzone na młodych ludziach, na młodych osobach w wieku dwadzieścia trzy trzydzieści lat za pomocą skanów mózgu i naukowcy dostrzegli, że płyny mózgowo-rdzeniowe oczyszczały, oczyszczały ten mózg, synchronizując się z falami mózgowymi. Te metaboliczne śmieci zawierały toksyczne białka, które negatywnie wpływają na neurony. Jak przewidują naukowcy, może to pomóc w dokładnym zbadaniu na przykład choroby Alzheimera. Nie chcę tutaj nikogo straszyć, ale dbajcie o swój sen. <laughs> Nie grajcie za długo po nocach. Ja kiedyś tak robiłem i może mój mózg nie do końca jest wyczyszczony z tych, z tych śmieci. Może gdzieś tam jeszcze zalegają. Bo ludzki mózg, ja uważam, jest kopalnią. To jest zagadka, której długo, długo nie, nie zrozumiemy, jak działa. Teraz będzie część taka bardziej amigowa, a może nie do końca, bo, bo tak naprawdę chciałem Wam zareklamować nasz Discord egzekowy.
na którym siedzi sobie mała grupa sympatyków Amigi, tych, którzy pozostali. I ten Discord przypomina troszkę mi I R C-a. Tak, tak zaczyna mi przypominać, chociaż I R C był bardzo prymitywny i, i był tekstowy, nie można było w bezpośredni sposób wrzucić obrazków i tak dalej, ale ten Discord klimatem przypomina mi troszkę I R C-a. A I R C, I R C to są pierwsze moje takie spotkania w ogóle z internetem, gdzieś tam w latach dziewięćdziesiątych w kafejce. I to było takie dla mnie szokujące. Jeszcze wtedy słabo w ogóle rozumiałem angielski, ale pamiętam, że zafascynowałem do domu i, i mówiłem mm, rodzicom, że, że w, jakie to jest niesamowite, że wchodzi się i bezpośrednio na żywo można rozmawiać z ludźmi w języku angielskim. Mm, to było dla mnie szokujące i I R C był takim szokiem. Teraz z tego co widzę, to tutaj mam na, na moim Macu odpalone chyba pięć różnych komunikatorów i, i między innymi tego Discorda i wszędzie toczą się jakieś rozmowy i to, to nas otacza po prostu ta komunikacja. Dlaczego mówię o tym Discordzie? No bo właśnie przypomina mi I R C-a. Okazuje się, że można to w jakiś sposób połączyć. Istnieje sobie na Amigę taki program, który nazywa się Infinity Music Player i to jest taki player rozwijany przez Juena, polskiego programistę piszącego dla Amigi klasycznej i, i ten player potrafi także udostępniać część, w której się możemy komunikować. I co ciekawe, tego playera można zintegrować z Discordem. I właśnie w ten sposób zrobiliśmy na eXecu, czyli wchodząc na y, Amigę, nie wiem, tysiąc dwieście obecnie, która jest podłączona do internetu, możecie uruchomić ten Infinity Music Player i tam możecie wejść na specjalny kanał y, eXeca. Jeżeli tam coś napiszecie, to ja to zobaczę na Discordzie na moim Macu. I odwrotnie, jeżeli coś ja coś na Macu napiszę lub na telefonie na Discordzie, to wy pod Amigą zobaczycie to w tym Infinity Music Playerze. I tutaj mm, opowiadam wam o tym, bo to jest takie połączenie dwóch światów, czyli, yy, czyli tej Amigi, która nie ma już takich mocy, żeby móc zafunkcjonować w internecie, ze światem właśnie tych nowoczesnych aplikacji. I to jest takie fajne i chciałem wam o tym opowiedzieć, że w ogóle coś takiego istnieje, że tak się da. I, i, i to jest super, super robota ze strony U N A. Pozostając jeszcze przy klasyku tak zwanym, bo tak amigowcy nazywają wszystkie te Amigi z czasów Commodora, trafiłem na, na Twitterze przypadkowo na taki zdjęcie, czy obrazek, czy skan przedstawiający reklamę wyprzedaży Amigi trzy tysiące. Jest to reklama z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i ta Amiga trzy tysiące jest w cenie tysiąca pięciuset, tysiąca czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Ma procesor z sześć osiem zero trzydzieści, ma dysk twardy SCSI, ma Flicker Fixer to jest taki, takie rozwiązanie, które niweluje migotanie w wysokich trybach. Jeżeli widzieliście kiedyś Amigę, to te niektóre z, z wyższych rozdzielczości potrafią sobie migotać na takim zwykłym monitorze. I właśnie ten, ten Flicker Fixer to niwelował. No i co my tu mamy jeszcze? Mamy przede wszystkim dwa mega chipu RAMu, czyli tyle, ile miała później Amiga tysiąc dwieście na kościach A G A. Tutaj nie mamy kości A G A, ale możemy tutaj dosyć łatwo włożyć sobie kartę graficzną, czyli mieć, mieć więcej niż kości A G A, jeśli ktoś by chciał bardziej na tym sprzęcie profesjonalnie popracować. No i mamy ten procesor sześć osiem zero trzydzieści, który nie miałby problemu z Doomem. Gdy wrzuciłem ten obrazek Muzeum Commodore, tak się nazywa ten, ten profil na Twitterze, to na moim wallu rozgorzała dyskusja na temat tego, jak bardzo dysk twardy zmienia, zmienia Amigę i jest zupełnie inny komputer i, i tak sobie pomyślałem, że gdyby nie ta bieda w Polsce, to być może wcześniej do nas trafiłyby by Amigi, bo w dziewięćdziesiątym roku mało kto mógł sobie na to pozwolić i być może by trafiły w mocniejszych konfiguracjach, których doświadczyli ludzie na, na zachodzie. Chociaż tysiąc pięćset dolarów to i tak nie było dla nich mało. Te mocniejsze wersje, czyli mm, wersja w obudowie Tower to już kosztowała tysiąc osiemset dolarów, a wersja z procesorem sześć osiem zero czterdzieści kosztowała dwa tysiące czterysta dolarów. To są już jest bardzo dużo pieniędzy. I na to już też nikt na zachodzie za bardzo nie mógł sobie pozwolić. Ale na tą najtańszą Amigę trzy tysiące to powiedzmy teraz, jak my kupujemy komputery za, za pięć tysięcy, laptopa na przykład za sześć tysięcy, to w takiej cenie moglibyśmy mm, taki sprzęt sobie pozwolić. Tak sobie to wyobrażam, że, że gdyby Polska była w tej, po tej zachodniej stronie, to wtedy tych Amig trzy tysiące czy tych Amig dwa tysiące wcześniej byłoby u nas dużo, dużo więcej, byłyby dużo, dużo wcześniej i w ogóle być może troszkę inaczej by potoczyła się historia Amigi. Polacy byli bardzo kreatywni na tych maszynach. Ogólnie ta reklama uzmysłowiła mi, że, że mogliśmy mieć wcześniej mocniejsze Amigi niż, niż te bieda komputery tylko z dyskietkami, które trafiły do nas gdzieś tam pod koniec pierwszej połowy lat dziewięćdziesiątych. Tam u mnie się pojawiła ta pięćsetka w dziewięćdziesiątym drugim, a znam osoby, które dopiero w dziewięćdziesiątym czwartym miały tego typu komputery i tkwiły ciągle przy ośmiu bitach. Dobra, ostatni temat taki troszkę śmieszny. Jest takie pojęcie FOMO. Też nie wiedziałem do końca, co to znaczy. Znaczy, ubiło mi się dużo, ale nie wiedziałem po angielsku, co to znaczy. Skrót z angielskiego to jest Fear of Missing Out, czyli strach przed tym, co nas omija.
Czyli inaczej lęk przed wypadnięciem z obiegu. I to zjawisko bardzo często go widzę na Twitterze. Na przykład wychodzi jakaś nowa gra i większość influencerów, influencerek twitterowych od razu musi, musi tą grę posiadać, musi wrzucać jej zdjęcia, musi wrzucać, chwalić się jej preorderami, tylko właśnie, właśnie dlatego, żeby, żeby być w tej większości. Niekoniecznie interesuje je ten gatunek gier, czy, czy nawet yy, historia, która jest przedstawiona w tej grze, niekoniecznie ich interesuje, ale właśnie widzę, że waż-, ważne, żeby miały na swoim wallu to zdjęcie z tej najnowszej gry i tego swojego zamówienia. I to właśnie jest yy, to FOMO. To no niestety choroba cywilizacyjna naszej cywilizacji, cywilizacji marketingu, cywilizacji komercji, cywilizacji ciągłego biegania za nowościami. Ja tak bym, na, tak bym nazwał FOMO. Ciągłe bieganie za nowościami, które jeśli chodzi o gry, to jeszcze ma to swoje pewne uzasadnienie, bo, bo zakładamy, że te gry są coraz lepsze, coraz ładniejsze, coraz bardziej przedstawiają yy, coraz lepszą yy, grafikę, coraz lepsze, coraz, czy opowiadają coraz lepsze historie, to nie wiem, ale no, coraz na mocniejszych sprzętach są uruchamiane, coraz lepsze efekty z kart graficznych są tam wyciągane i tak dalej. A najbardziej śmieszy mnie yy, ten bieg za nowościami, czyli bieg, lęk przed wypadnięciem w obiegu w kontekście muzyki. To jest, to jest zjawisko przeze mnie niepojęte przez całe życie, się nad tym zastanawiam, jak to jest. Tutaj mądrzy ludzie piszą, że, że FOMO ten, ten, to może być stosowane także w marketingu i to może być celowy zabieg stosowany w taki sposób, że musisz to mieć, musisz być w tym obiegu, musisz, musisz mieć, musisz słuchać muzyki, której wszyscy słuchają, czyli tej najnowszej, która leci, nie wiem, w radiu, na YouTubie. Musisz tylko tych wykonawców słuchać, nie możesz wybierać spośród <laughs> no nie wiem, ile jest w tych serwisach streamingowych obecnie wykonawców, ile jest gatunków muzyki, ile jest, jaki jest ogrom tam po prostu ilość filmów na Netflixie, czy ilość gier na Game Passie, to w ogóle jest, to jest śmieszne w porównaniu z tym, jak można przebierać w muzycznych wykonawcach. A jednak ludzie wchodzą na taką apkę, klikają nowości i słuchają tego, co jest w nowościach, albo to, co aplikacja im tam, nie wiem, Pop Polska albo naj, najlepiej sprzedające się na świecie. I słucham tego. I nic, nic więcej się tam nie, nie ruszam. Przestrzegam was przed czymś takim, jeśli chcecie znaleźć swoją muzykę, jeśli chcecie mm, odnaleźć, yy, odnaleźć jakąś transcendencję, to można właśnie ją znaleźć w muzyce, ale w takiej muzyce, która was porusza, która z was dotyka, która was yy, wciąga, która was yy, cieszy, która was yy, inspiruje do czegoś, która was, która was pomaga. Tylko w takiej muzyce to znajdziecie. Nie znajdziecie tego w tej transcendencji, w, w czymś, co jest FOMO, co, co jest lękiem przed tym, że nie słuchacie tego, czego nie, nie znacie tego, co wszyscy znają, nie słuchacie tego, nie, nie chodzicie na koncerty takie, jak wszyscy chodzą. Przed tym przestrzegam. I to tyle w tym, tym odcinku. Standardowo odcinek pojawi się także na Spotify, na Apple Podcast i na YouTube Music. Na YouTubie odcinki zawsze pojawiają się pierwsze, bo tam je najpierw wrzucam i tam je opisuję, a potem dopiero te opisy przenoszę do pozostałych platform. Jeśli było słychać dzieciaki w tle czy psy chrapiące, to przepraszam. Dziękuję za ten odcinek. Standardowo, jeśli Wam się podobało, zachęcam do wpłat poprzez Buy Coffee dwa. Link znajdziecie w opisie. Zbieram na, na porządniejszy mikrofon. Zapatrzyłem się w coś takiego jak pop filtr i od następnego odcinka spróbuję go zastosować. Być może będzie mnie jeszcze lepiej słychać. To tyle. Dzięki.